Poranny gość Radia Zachód.
Łukasz Brodzik, dzień dobry. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Tomasz Kłosowski, kandydat do Senatu z powiatów nowosolskiego, wschowskiego, żarskiego i żagańskiego. Dzień dobry.
Dokładnie. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Dziękuję za zaproszenie do Radia Zachód. Jestem tutaj pierwszy raz, także jestem bardziej mi przyjemnie.
No tak, a pan, że tak powiem...
Chociaż zaznaczę, że w terenie z Radia Zachód oczywiście, jak jeszcze pracowałem w służbach, to nakręcane były i, i, i zarówno na wideo, jak i, i jakieś tam reportaże z mojego terenu, czyli byłego naszego powiatu wschowskiego.
Mm? Mm. Tak, czyli teraz rozmawiamy z Tomaszem Kłosowskim, politykiem, a przed chwilą jeszcze rozmawialiśmy z Tomaszem Kłosowskim, policjantem, ale nie tylko policjantem, bo i komendantem we Wschowie, i komendantem, zastępcą komendanta wojewódzkiego policji w Gorzowie Wielkopolskim, żeby tak pana sylwetkę trochę przybliżyć.
Dokładnie.
Dlaczego pan zamierza, i dodajmy, że startuje pan z list Prawa i Sprawiedliwości, startować do Senatu? Policjant tu, a tam teraz polityka?
Jak sama nazwa wskazuje, Prawo i Sprawiedliwość. Do czynienia miałem przez trzydzieści lat z prawem, z bezpieczeństwem, z, z tymi ustawami, które gwarantują nam bezpieczeństwo na terenie naszego pięknego kraju.
Mm.
Tak jak pan wspomniał, trzydzieści lat w mundurze, z tego dwanaście lat byłem komendantem policji we Wschowie, przeszło dwa lata zastępcą komendanta wojewódzkiego policji w Gorzowie Wielkopolskim. Wspaniały okres. Tak jak mówię, odpowiadałem akurat za pion logistyczny, czyli ta cała logistyka, cała gospodarka, finanse województwa lubuskiego były na moich barkach. Ogromny bagaż doświadczenia. Przypomnę tylko, że to jeden z największych zakładów na terenie województwa lubuskiego, bo łącznie z pracownikami cywilnymi to chyba przeszło trzy i pół tysiąca ludzi, także nikt nie może mi zarzucić, że tego bagażu doświadczenia, jeżeli chodzi o logistykę, zarządzanie zasobami, gospodarowanie mieniem i też inwestycjami, bo taka moja była rola, że tak za priorytet wziąłem to, co mówimy o bezpieczeństwie naszym, czyli modernizacja komend, komisariatów, pozyskiwanie nowych działek, oddawanie komisariatów, oddawanie posterunków policji.
Mm.
No wspaniały okres z polskiej policji. To, co było wcześniej, mówiąc brutalnie, zwijane, w tej chwili po prostu jest przywracane, oddawane i dzięki temu możemy się nawet w tych najmniejszych miejscowościach czuć bezpiecznie.
Mm.
Czyli policja dociera, ten dzielnicowy dociera teraz praktycznie już w każdy przysiłek naszego województwa, co mnie bardzo osobiście cieszy.
Ale mm. I to jest jedna z obietnic wyborczych Prawa i Sprawiedliwości.
Dokładnie tak.
A ja zapytam pana, bo nie chciałbym, żebyśmy naszą rozmowę tylko nakierowali na te tory bezpieczeństwa, chociaż ono jest istotne dziś w czasach, w dobie, kiedy my mamy sytuację niepewną na, za naszą wschodnią granicą.
Ale dokładnie, niech pan zauważy, bez bezpieczeństwa nie ma przyszłości żadnego narodu, bo to jest taki priorytet. Nawet kiedyś, jak grody budowano, to przede wszystkim budowano je od, od silnych grodów, bo, bo to było wiadomo, że nawet naokoło tego grodu nie można było nic uprawiać, jeżeli nie było tego zaplecza wojskowego, tego mundurowego, tego służbowego, czyli bezpieczeństwo bez tych priorytetów, parytetów po prostu nie istnieje.
Mhm. Mhm.
Gospodarka i wszystko inne się napędza Ciągle wracamy do tego punktu bezpieczeństwa. To jest priorytetem.
No właśnie, wracamy też przy okazji referendum.
Dokładnie tak. I dlatego tu jesteśmy kategoryczni, że żadnej relokacji przymusowych imigrantów. Do dziś rano też powtarzaliśmy tutaj z kolegą Grzegorzem Maćkowiakiem, kandydatem do Senatu z Zielonej Góry, że no, wracamy do punktu wyjścia. Bezpieczeństwo Polaków, my musimy się we własnym kraju czuć bezpiecznie. Czyli ta relokacja, ci imigranci, te osoby, które pracują na naszym terenie, muszą być i tak są weryfikowani, sprawdzani.
Mhm.
Przecież my nie, my nie uciekamy od tej, od tej emigracji, od tej fali, od tego zatrudnienia, tylko to musi być na normalnych warunkach, tak jak w każdym innym kraju. Czyli najpierw sprawdzanie, a potem, a potem zapraszanie.
A według pana istnieje... A według pana istnieje realne zagrożenie, że jak władza się zmieni, to znów zmieni się to podejście?
Oczywiście, że tak. No, same obietnice nie są spełniane. To już jest argument dla każdego Polaka, że co powiedzą, krótko mówiąc, to kłamią. A, a z drugiej strony patrząc, yy, cofając się do poprzedniej kadencji, tak po prostu było, nie? Ja sam byłem świadkiem jeszcze, jak pracowałem w służbach mundurowych, że wielkie było zaniepokojenie włodarzy gmin, powiatów, kiedy gdzieś tam za kulisami docierały do nich informacje, że lada chwila y, oni mieli podać, ile tam w poszczególnych gminach są w stanie y, rozlokować y, emigrantów. Zresztą oni oficjalnie nawet mówili w tym czasie.
Mhm.
Każdy z nas pamięta, nie? Że niektórzy wypowiadali się wręcz, że możemy przyjąć każdą ilość, nie? I ci włodarze gmin i powiatów naprawdę byli w tamtym okresie przerażeni.
Mhm. A sądzi pan, żeby to tak zeszło aż, aż do takiego poziomu e, tych gmin, powiatów?
No gdzieś by trzeba było ich rozlokować, nie?
Bo widzimy to, co się dzieje dzisiaj na Lampedusie i to jest typowo mała wysepka, mała społeczność, gdzie już liczba migrantów przewyższyła liczbę mieszkańców.
I podejrzewam, że no to jest w ogóle katastrofa dla, dla tego rejonu Europy, bo to jest no, no straszna rzecz. Mam nadzieję, że nas tego to nikt nie spotka. A wracając do Polski, to, to ta sytuacja miała miejsce, te gminy były zagrożone, te powiaty były zagrożone i zdajemy sobie sprawę, że tych ludzi pewnie nikt by nie relokował w dużych aglomeracjach miejskich, bo oni zawsze, czyli nasza opozycja zawsze mówiła, że to są te centra Polski, a reszta jest po prostu nieważna. I prawdopodobnie ta relokacja tych emigrantów była w tych małych właśnie gminach, nie?
Mhm. No tak, a pytanie, czy bezpieczeństwo, o które jest bardzo ważne, to jest jedna rzecz, a druga to bezpieczeństwo także finansowe gmin i małych miejscowości. Bo teraz na przykład wojewoda lubuski przeznaczył, czy powiedział o tym, że rząd przeznacza sto dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych dla P P G R-owskich gmin, ale to nie jest jedyne wsparcie. I jak to wygląda z punktu widzenia Wschowy, tych rubieży województwa lubuskiego, tak? Bo to jest chyba jeden z najdalszych, patrząc z Gorzowa, najdalszych zakątków województwa, a patrząc z...
No dlatego się śmieję, że to jest takie, takie, takie polskie Bieszczady, ten taki końcówka taka po prawej stronie województwa lubuskiego.
Mhm. Mhm.
Oczywiście te, te finanse są od samego początku, od samego początku rządów Prawa i Sprawiedliwości lokowane w poszczególne gminy i to, co powiedziałem, że nie tylko duże miasta, ale też małe właśnie popegeerowskie gminy, przysiłki są doinwestowane. Przecież wszyscy dokładnie pamiętamy, czyli o tych, dla tych dzieci popegeerowskich, o tych komputerów, yy, posiłków, autobusów, dróg, ścieżek rowerowych. To nie są czeki bez pokrycia, to są realne środki, które teraz są po prostu realizowane. Już nie, nawet widzę, tej narracji nie ma, bo kiedyś był modny yy, te hasło, nie, że pokazujemy czeki bez pokrycia. To już też ostatnio się nie pokazuje, bo, bo niestety się okazało, że to są, że to jest realna po prostu.
Mhm. No chyba na szczęście, na szczęście się okazało.
Na szczęście, bo to się okazało, że to jest po prostu realna pomoc, nie?
Mhm.
I, mm. i nawet taki powiat wschowski, jeżeli chodzi o drogi, o chodniki, przyszłościowe ścieżki roz, ro, rowerowe, jest naprawdę na przyzwoitym poziomie na dzień dzisiejszy to wszystko wygląda.
Mhm.
Czyli możemy spokojnie z tych małych miejscowości wyjechać czy na S pięć, czy na S trzy, bez żadnego większego zagrożenia.
Mhm. Mhm. O ile we Wschowie, czy w Gorzowie Wielkopolskim, gdzie pan pracował, może być pan rozpoznawalny, to chciałem zapytać, dlaczego wyborca z powiatu nowosolskiego, żarskiego, żagańskiego miałby zagłosować na Tomasza Kłosowskiego?
Bo jestem osobą rozpoznawalną, tak pan powiedział, przynajmniej w powiecie wschowskim, nowosolskim też, bo przez chwileczkę akurat komenda, komisariat policji podlegał pod Nową Sól, także miałem przyjemność pracować tam, pracować tam z lokalnymi władzami i samorządowymi, prokuraturą i sądem, także wspominam ten okres bardzo dobrze, mam tam bardzo dużo znajomych, z których utrzymuję kontakt, a przede wszystkim czemu mieliby na mnie zagłosować, bo jestem osobą odpowiedzialną, dyspozycyjną przede wszystkim, jestem fachowcem w dziedzinie logistyki i innych rzeczy, osobą, która umie przede wszystkim współpracować.
Mhm.
Nie jestem tak zwanym krzykaczem, tylko osobą, która jest sprawdzona, że tak powiem, w boju na terenie całego województwa lubuskiego i nie tylko, bo też współpracowałem i przecież z podmiotami na terenie Polski, będąc komendantem wojewódzkim.
Mhm.
Ja integruję środowiska, a nie zniechęcam do siebie.
Mhm.
I jeżeli będzie wola współpracy z każdym innym ugrupowaniem na szczeblu powiatu, bo wiadomo, że, że to jest ten wyznacznik mojej pracy będzie, czyli powiaty, gminy, to na pewno będę pomagał, będę lobował na lokalne tematy, będę rozwijał tą gospodarkę, rozwijał tą małą społeczność i, i przez swoje biuro na pewno będę wszystkim ludziom pomagał, bo całe życie to robiłem.
Mhm.
Do mnie ludzie przychodzili nie tylko z, z tematami typowo służbowymi, ale też, jak to za nieraz mówili, w panu nadzieja, panie Tomku. Jak nie pan, to kto? Tak dosłownie było, z czego byłem dumny. Dalej do mnie osoby przychodzą, dalej ludziom pomagam i jestem gwarantem współpracy w czterech powiatach na szczeblu, na szczeblu współpracy z lokalnym samorządem, z władzami centralnymi, czyli wojewódzkimi i władzami oczywiście w Warszawie.
Mhm. No, w pana wypowiedzi pobrzmiewa taka nuta e, odniesienia się chyba do pana kontrkandydata e, z Paktu Senackiego, który także startuje w tym, e, w tym miejscu. No i tutaj wielokrotnie zarzucane mu jest właśnie, że on jest osobą, która No właśnie, jest taką osobą, która opinię publiczną koncentruje w kierunku właśnie bycia takim no, na świeczniku uwagi, a z drugiej strony, no, na przykład, bo mowa oczywiście o byłym prezydencie Nowej Soli, jest pokłócony z obecnym prezydentem Nowej Soli. To jest, będzie ciężka, trudna walka?
Ja przed, przede wszystkim jestem przeciwieństwem mojego konkurenta, także tutaj nie będę go oceniał, bo podejrzewam, że on już sobie sam wystawił ocenę w lokalnym środowisku. Ja jestem przeciwieństwem. Jestem osobą, która na pewno nie będzie kłóciła się z lokalnym społeczeństwem, przede wszystkim to, co powiedziałem. Będę mhm. współpracował, otwarty na wszystkie tematy będę i osoby, mnie, te, co mnie znają, to wiedzą, że tak jak powiedziałem, jestem tego po prostu gwarantem. Mhm. I te tematy mi są całkowicie obce. Ja nie będę chodził na różne wiece, niewiece i, i krzyczał przez tubę, bił po dachach samochodowych i innych czynności wykonywał tylko po to, żeby wzbudzić swoje zainteresowanie. Nie. Moim zainteresowaniem przede wszystkim będzie mój wyborca, nasi hmm. mieszkańcy tych czterech powiatów i sukces, nie sukces medialny pod kątem nawoływania do różnych dziwnych rzeczy, tylko sukces gospodarczy, lokalny, z którego będzie można się pochwalić i co najważniejsze, to nie będzie mój sukces.
Mhm.
Bo to jest najgorsze, jak, jak ktoś jest takim liderem i tylko pokazuje, że, że to ja, ja wszystko robiłem, wykonałem. Nie, taki nigdy nie byłem. Jak też mógłbym sobie przypisywać, ja mógłbym sobie naprawdę dużo rzeczy przypisywać tak samo, ale to nie tę drogę.
I postawcie mi pomnik.
Dokładnie wiedzą, że na sukces każdego, na, na sukces każdego szefa jednostki pracuje rzesza wspaniałych, naprawdę mądrych ludzi, a takich ludzi po prostu mamy, tylko trzeba ich należycie wykorzystać i doceniać na każdym kroku.
A jakie są najpilniejsze potrzeby tych czterech powiatów, o których wspomnieliśmy według pana?
Na pewno, na pewno w powiecie wschowskim to jest gospodarka, nie? Na, nie? Może nie w całym powiecie wschowskim, bo przecież wiemy, jakie są zakłady mięsne wspaniałe i zagłębie turystyczne w Sławie, to jest po prostu nasza perełka. Szlichtyngowa też się dynamicznie rozwija, powiat wschowski inwestuje w drogi, bo muszę, tak jak powiedziałem, przypominam, że ta droga S trzy i S pięć lada chwila się naprawdę wspaniałą nawierzchnią, infrastrukturą połączy. No na pewno, jeżeli mówimy o powiecie wschowskim, to gmina Wschowa, nie? Przedsiębiorczość, nie? Bo to po prostu, no mówiąc brzydko, naprawdę leży, nikt z przedsiębiorcami po prostu nie współpracuje i to wymaga takiej doraźnej, doraźnej pomocy. Nową Sól pamiętam z lat dziewięćdziesiątych i faktycznie tam rola samorządu była wspaniała, bo dzisiaj to jest po prostu zagłębie logistyczne i Nowa Sól idzie do, do przodu. Żary, Żagań, podejrzewam, że tak, tak samo to wygląda. Także na pewno jest dużo do zrobienia, ale jest też dużo sukcesów w tych poszczególnych powiatach.
O sukcesach między innymi mówił Tomasz Kłosowski, kandydat do Sejmu, do Senatu, przepraszam, z list Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę i szanowni państwo, głosujcie na mnie. Jestem gwarantem spokoju na terenie czterech powiatach, współpracy i moje biuro zawsze dla państwa będzie otwarte. I nie mówię tylko tutaj o podmiotach gospodarczych, ale przede wszystkim o zwykłych mieszkańcach, petentach, którym ta pomoc ode mnie na pewno będzie w każdej chwili dana. Dziękuję bardzo.
Tomasz Kłosowski, dziękuję za rozmowę.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.